Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj degustacja <clears throat> orki, czyli Killer Whale, czyli zabójczy waleń, zabójczy wieloryb. Taka nazwa funkcjonuje w języku angielskim. Tutaj od razu zwraca uwagę wzór na etykiecie. Jest orka, taka trochę nietypowa. Ona jest taka dlatego, że to jest nawiązanie do twórczości Indian z plemienia Haida. To jest takie plemię, które żyje na wyspach na pograniczu Kanady i Stanów Zjednoczonych. <clears throat> No i to jest całkiem niedaleko, paradoksalnie, tego terenu, który nazywają Amerykanie Kaskadią, czyli tej krainy geograficznej, która jest związana z górami kaskadowymi po polsku, a po angielsku Cascade Range. I całkiem niedaleko do tych terenów, na których uprawia się w zasadzie większość chmielu amerykańskiego, czyli tam w stanie właśnie Waszyngton. I tutaj właśnie chcieliśmy nawiązać tym właśnie, właściwie to Wojtek, bo to jego projekt, projekt Wojtka Frączyka, chcieliśmy nawiązać właśnie do trochę tego terenu, a trochę też do Indian, którzy po prostu są jakby związani z orką, bo po prostu na te zwierzęta polowali w przeszłości, teraz chyba już tego nie robią. To jest piwo w stylu Cascadian Dark Ale, czyli potocznie, często nieprawidłowo zwanego jako Black India Pale Ale. Dlaczego Cascadian, to już przed chwilą powiedziałem. Jak widzicie, nalewa się z obfitą beżową pianą. Piękny aromat chmielu zmieszany z aromatami czekoladowymi. Tutaj użyliśmy jednej odmiany chmielu, czyli Amarillo. Odmiana bardzo ceniona i charakteryzująca się takim grejpfrutowym aromatem. Pozwólcie, że Tutaj jest napisane na tej etykiecie: szanuj orkę, pij w temperaturze 10-14 stopni Celsjusza. Ja piję chyba nawet troszkę cieplejsze, chociaż może i nie. Muszę się zaopatrzyć w jakiś termometr. Goryczka. Powiem szczerze, że chyba chcieliśmy, projektując to piwo, myśleliśmy o wyższej, ale nie jest źle. Jest wyraźna goryczka. Mogłaby być oczywiście wyższa. Jest fajny aromat chmielu. Nie jest piwo palone, czy nie jest bardzo palone, no bo jednak troszkę tych palonych słodów tutaj było. Głównie, znaczy zrezygnowaliśmy z palonego jęczmienia na rzecz słodu czekoladowego pszenicznego, który wnosi właśnie taką fajną czekoladę, a nie daje posmaków spalenizny, tak jak palony jęczmień. Nie wiem, czy do końca nam się udało osiągnąć ten efekt, żeby piwo było ciemne, czarne, ale jednak nie palone jak stout. Tutaj to już będziecie musieli sami ocenić. Wydaje mi się, że jednak bardziej czuć goryczkę chmielową niż palonego ziarna. No ale mówię, to już każdy oceni sam. Piwo jest bardzo pijalne, co akurat <clears throat> jest tym, na czym nam najbardziej zależy, kiedy warzymy piwa. Jedyne odstępstwo tak naprawdę robiliśmy dla Renifera, przy którym chcieliśmy, żeby on nie był do końca bardzo pijalny, tylko żeby był zapadający w pamięć, żeby on właśnie zmuszał do wolnej degustacji. Tu jeszcze śpieszę wyjaśnić, że ja tutaj mam wersję reżyserską w półlitrowej butelce. Do sprzedaży trafiły butelki 0,33 litra. Takie to są przywileje. <laughs> Takie to są przywileje twórcy, że mogę sobie zażyczyć po prostu nalanie kilku butelek w butelki półlitrowe, a nie butelki 0,33. Zapraszam Was na premierę dzisiaj, bo już jest po północy, 2 lutego w kilku dobrych pubach, plus oczywiście na miejscu w browarze w Chrząstawie. Wiem, że chyba drugiego będzie piwo już polewane w Warszawie, po drugiej stronie lustra, chyba w Łodzi w Piwotece i w strefie piwa w w Krakowie. W środę najprawdopodobniej będzie w Zakładzie Usług Piwnych we Wrocławiu. No i pewnie niedługo też jakoś w Setce w Poznaniu. Do tego wszystkiego jeszcze tam dochodzi parę sklepów i jeszcze na pewno będzie piwo w Trójmieście. W zasadzie miało być w sobotę lane, natomiast tam nawalił niestety kto przewoźnik i odebrał paletę dopiero w piątek, także podejrzewam, że niestety w sobotę nie napijecie się tego piwa w Trójmieście. Polecam. Można też nabyć koszulki. Jeżeli nie będzie w sklepach, w których byście chcieli kupić, to zawsze można się skontaktować z browarem poprzez adres e-mail. I ten adres e-mail jest chyba kontakt@browarwidawa.pl, o ile się nie mylę. To chyba taki jest adres. Wasze zdrowie, zapraszam na orkę. Mam nadzieję, że będzie Wam smakować i że będziecie zadowoleni. Proszę o komentarze, jakie Wasze wrażenia, czy spełniło Wasze oczekiwania, czy nie spełniło, czy dobra, czy niedobra. Jeżeli smakowało, jeżeli podobał się film, to oczywiście można polubić go, czyli tam dać łapkę w górę na YouTubie. Ostatnio dowiedziałem się, że to jest bardzo, bardzo ważne z tego względu, że potem te filmy się lepiej pozycjonują na YouTubie i po prostu ludzie, którzy szukają czegoś innego, mogą trafić na taki film, który był dobrze oceniony przez widzów. No i oczywiście polecam subskrypcję kanału na YouTubie, bo wtedy będziecie wiedzieć o wszystkich filmach. A także można się zapisać na blogu, na blog kopyra.com do mailingu, czyli też będziecie o każdym nowym poście powiadomieni. Wasze zdrowie i do zobaczenia.